Vito, dojedziesz kiedyś czy nie?
No Bella, już dojeżdżamy, spokojnie, nie denerwuj się.
Chyba ja powinnam jechać.
No to nie tak łatwo się tu jedzie. O, już jesteśmy na miejscu, już jesteśmy na miejscu.
No to nie tak łatwo. Niby taki driver z siebie i co?
Po, popatrz, jakie fajne miejsce.
Gdzie?
Tutaj rozbijemy swój e, pierwszy kemping taki.
Bardzo to ciekawe.
Rozbijemy tutaj namioty, ja cię wszystkiego nauczę i będziemy sobie spali pod namiotami.
Ty mnie nauczysz? Chyba ja ciebie.
Co ty na to? Podoba ci się to miejsce?
Yy, no zobaczymy, jak będzie.
Miejsce jest spoczko, zobacz.
Miejsce spoko.
Fajnie tutaj jest.
Ale czy ty nie będziesz się bał robaczków?
Trochę mo- może trochę za blisko drogi, więc pójdziemy tam bliżej wody sobie, co?
No dobra, okej, może być.
Ja myślę, że to będzie spoko. Dobra, to chodź, idziemy.
Dobra, dobra, idziemy.
E, O, o, siemanko, yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Bella. No i jak słyszeliście, dzisiaj idziemy pod namioty spać.
Siemanko.
Będziemy rozbijali swój obóz, taki kemping tutaj. Zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. A myślę, że będzie bardzo, bardzo fajnie w ogóle. Ja troszeczkę faktycznie się boję takich robaków i, i nie lubię tego.
No właśnie.
No ale dobra, może jakoś tutaj dam radę, zobaczymy, słuchajcie. Mamy tutaj kilka fajnych namiotów, które sobie rozbijemy i będziemy je dekorowali. Bella, ja ci wyrzucę, bo mam po jednej sztuce z każdego namiotu, więc będziesz mogła sobie wybrać, który chcemy na początek wybudować, ale ja myślę, że na początek ten malutki sobie postawimy, bo on chyba będzie najlepszy.
Okej. Dobra, ale ja muszę skosić trawę.
O, ej, tu ktoś mieszka w ogóle, patrz, jest jakiś pan.
Gdzie?
Dzień dobry panu.
Kto?
O, i ma lamę.
E?
<laughs> O, ma lamę tutaj.
Ale on wygląda fajnie.
Dobra, ja myślę, że tutaj możemy sobie, e, wiesz co, postawić te namioty, bo to jest fajne miejsce nad wodą, elegancko sobie postawimy, samochód stoi tam na górze, ja sobie też wyczyszczę tylko tutaj to miejsce.
Dobra, ja już sobie tu przystosowałam. Oj, nawet widać auto stąd, więc będziesz spokojny.
Dobra. Widać? O, elegancko, to dobrze widać.
No dobra, jaki by tu wziąć?
Dobra, uwaga, ja... Wow! Ty uważaj, tylko w wodzie go nie postaw, bo mój się zahaczył o wodę kawałek.
Wziąć ten zielony. Właśnie to widzę.
Trochę dalej musisz od wody tutaj postawić.
To ja może...
Ej, uważaj, bo tam jakiś... Co to za potwór? Ej, tam jakiś potwór.
Tunel.
Ja już ścinam drzewo od razu.
Ja chcę taki!
Ty taki duży?
A co?
Pokaż. Wow, patrzcie, jaki Bella wybudowała wielki.
No zobacz. Ja idę tu się malować, tu spać. Ja muszę mieć duży.
O, ty cwaniaczku. Dobra, i teraz... Y, dlaczego ja nie mogę ścinać drzewa?
A dlaczego?
Dlaczego ono...
Znika?
Znika?
Znika!
Co się stało z drzewem tutaj?
A dlaczego ono jest zepsute?
What?
Czy co? A spróbuję może z innym.
Ej, nie działa! Nie mamy drzewa! Jak my tu przeżyjemy?
To może przez te nasze tenty?
Nie wiem właśnie.
Zaraz to sprawdzimy.
Czekaj, uwaga, Bella, sprawdzę kolejny. Nie, no żadnego drzewa nie możemy ściąć.
Nie, nie.
No to nieźle tu się porobiło. Dobra, idziemy do naszych namiotów i zobaczcie, to nie są takie zwykłe namioty, Bella, jak ty sobie myślisz, że on sobie tu stoi. Ja mam taki fajny.
To ty wiesz, ja myślę.
Chodź do mojego pierwszego.
Dobra.
Tutaj, słuchajcie, wchodzimy, czekamy pięć sekund i wchodzimy do środka do namiotu.
Ale fajne.
I zobaczycie, że tak, możesz też wbić.
Ja też? No dobra.
Dobra, okej, ja już jestem w swoim namiocie. No ten jest taki malutki, no nie? Ale, ale nie jest źle. Jest na e, trzy osoby.
Wow.
Trzyosobowy namiot, proszę. Nie, czteroosobowy.
Ja chcę żółte łóżko.
Nawet, czteroosobowy. Tu możemy sobie go udekorować, ale na razie mi się podoba tak jak jest, ja będę sobie spał tutaj. Idziemy zobaczyć i patrzcie, mam też crafting tu schowany elegancko. No tutaj to nic nie jest w ogóle, o.
O! Ja muszę być pierwsza w swoim namiocie.
Dobra, ja idę do Belli namiotu zobaczyć, jak Belli wygląda, bo Bella ma troszeczkę większy ten namiocik.
Ja będę pierwsza. Dobra, dobra, dobra. N, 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 n. N, n, n.
Zobaczymy, jak on wygląda. Dobra.
Idę ja, idę
Gdzie on jest? Oż ty.
<laughs>
Wszystko, on ma większy taki, dobra. Idę ja też.
Okej, już jestem!
O nie, Bella już weszła do środka. Ej, ty masz piętrowe łóżka? Serio? Pokażcie to. Patrzcie, Bella ma piętrowe łóżka.
Wow! Patrzcie na to!
Jeszcze ma skrzynie zrobione nawet. No to nieźle, ty tutaj masz zbudowane.
Wow! Pek, pek. Ojej.
Ale masz epickie te łóżka, dobra. Ej, to ja postawię jeszcze jeden wspólny namiot postawimy.
Aha. No dobra.
Jeden wspólny jeszcze postawimy, okej?
Może jeszcze jeden. Dla tego pana.
<laughs> Ej, bo już się ściemnia, zaraz będziemy musieli iść spać.
Dobra, mamy gdzie spać.
Dobra, poczekaj, tutaj, tutaj wyczyśćmy i tu na górze postawimy.
Okej, dobra.
Dobra, tutaj wyczyścimy troszeczkę ten teren z tej trawy, żeby tutaj nie przeszkadzało to.
Czyścimy, czyścimy. O, on ma dwie lamy.
Dobra, on ma dwie lamy, no.
Chodź, panie, chodź.
<laughs> Chodź, panie, postawimy ci namiot.
Chodź do nas.
Dobra, który? Ten Summer Camp? Czy tunel ten?
Obojętnie, bo drugi też postawię.
Summer Camp, ja myślę. Ja myślę, że <laughs> Summer Camp będzie spoko.
<laughs>
Wow, jaki duży, ale ładnie się postawił. Ej, jaki fajny z zewnątrz w ogóle.
Dobra. Idę do niego.
Z zewnątrz jaki fajny. Dobra, ja też idę do niego.
W środku też ładny.
Ja też idę zobaczyć.
Jak folia jakaś.
Uwaga, wchodzimy do środka.
Wow! Też takie. Ciekawe.
Pokaż. Ej, fajnie, skrzynka jest.
Zobacz. Też masz piętrowe.
Też piętrowe łóżka. Jedno zwykłe, dwa zwykłe.
I jeszcze po bokach. No.
Ale nie ma craftingu, a jest crafting.
I stolik, i krzesła.
A, jest stolik i krzesła, ekstra.
Ekstra.
Fajny taki e, właśnie summer, summer camp, czyli letni taki, wiecie, tutaj namiocik fajny. Dobra, to jeszcze jeden ten nam został do postawienia.
Dobra, okej.
O, dawaj, bo już się ciemno robi, musimy iść spać do naszych namiotów.
Uwaga, stawiam. Postawiłam. O, taki tunel.
Krzywo czy nie? Nie, dobrze stoi. Wow, jaki fajny.
Chodź do tunelu.
Dobra, wchodzimy zobaczyć. Idziemy zobaczyć, jak wygląda ten. To będziemy mieli wszystkie namioty.
Jak więzienie.
Ej, zniszczyłem go niechcący, jak ty wyjdziesz z niego?
Co? Jak ja wrócę?
Weź spróbuj wyjść.
Co ona zrobiła?
Nie, może wyjdziesz. To czekaj jeszcze raz, bo ja zepsułem. Ej, to pająki tu! Musimy już iść spać.
To jest jak więzienie.
Ej, nie możesz wyjść teraz?
Czemu?
Dlaczego tak długo?
Bardzo długo.
Bella, zepsułem ciebie!
Vito! Zepsułeś mnie i to nie ja!
Ej, gdzie pająk tutaj?
Postaw go!
Ej, no nie mogę.
Postaw go i ja wtedy wrócę.
Poczekaj. No może wtedy ci się uda... Nie, jeszcze szkielet, dobra, stawiam go.
Stawiaj.
O nie, dobra, postawiłem. Ja uciekam do swojego namiotu.
Dobra, dobra. Nie mogę wrócić już!
Ja uciekam do swojego namiotu, mam nadzieję, że wejdę.
Zepsułeś mój portal!
Nie, nie! Biją mnie, Bella, nie mogę wejść do namiotu nawet.
Jak ty zepsułeś?
Dobra, moment, moment, moment. Endermana tam jeszcze nawet widzę.
O nie.
Poczekaj, muszę wejść do któregoś namiotu. Wejdę do tego Summer Camp, może mi się uda.
A jak one przyjdą z tobą?
Moment. Nie, mam nadzieję, że nie.
To byłoby fajne.
Uwaga. Jest, dobra, jestem w środku. Okej, dobra, Bella, ja zaraz cię tutaj jakoś, nie wiem, może... Ej, no widzę ciebie, jesteś tam.
Widzisz mnie.
<laughs> Co ty robisz? Jesteś tam w tym namiocie.
Skaczę!
Okej, dobra, jest, patrzcie, Bella też jest tutaj.
Mhm.
Bella, to musimy się podzielić. Ja śpię w tym namiocie, a ty idziesz do innego.
Ale ja mam teraz jeszcze wychodzić?
Dobra? Tak, musisz wyjść i pójść do swojego namiotu.
No pewnie. No dobra, to idę.
Tylko że tego tunel nie widzieliśmy.
Ale to później go zobaczymy, słuchajcie.
A to ty jaki masz kolor? Bo żebym nie weszła tu z powrotem.
Mm, ja mam ten taki... Ty w ogóle nie możesz wrócić, Bella, poczekaj.
Wrzuciłeś mnie.
E, odsuń się. Ja stąd wyjdę, bo ty nie umiesz...
Ała!
Ty nie umiesz wychodzić z namiotu po prostu. Okej, dobra, udało się wyjść z namiotu, Bella już też wyszła i ja idę do tego tunel, a ty, Bella, wybierz sobie inny namiot swój. I chowaj się lepiej, bo już tutaj szkielety do ciebie strzelają.
Idę, idę.
Okej.
Idę do tego wojskowego.
Dobra, ej, ten tunel jest fajny, taki bardziej uzbrojony jakby.
No.
Elegancko, dobra. To co, Bella, no kładziemy się spać w takim razie, bo jak tutaj ciemno, musimy, słuchajcie, się wyspać i wiecie, i będziemy się widzieli yy, rano.
Okej. Ja już się położyłam.
Dobra, ja też się już kładę, dobra, dobranoc.
Dobranoc.
O, kto to jest tutaj? What? Co to za duch? Co to za duch? Ja stąd uciekam, uciekam z tego namiotu szybko. Oh my god, co to jest w ogóle? Zobaczcie. Jejku, to jakiś potwór, please, ja uciekam. Jejku, uciekam stąd z tego namiotu. Co to było? Gdzie ta Bella śpi w ogóle teraz? Ja nie wiem, gdzie ona śpi, w którym namiocie, bo ona mi nie powiedziała. Chyba w tym, ale nie jestem tego pewny. Ej, nie mogę do niego wejść w ogóle. Co tu się stało? O nie, nie, on idzie tutaj, ja nie mogę wejść do żadnego namiotu, idzie do mnie, oh my god, dobra. Co ja zrobię? Panie, pomóż mi! Nie, ten pan nie chce mi pomóc, ja stąd uciekam. Biegnę do samochodu, nie, biegnę do samochodu. Dobra, Bellę muszę zostawić tutaj, bo no co ja zrobię, jak on nie goni Belli, on chyba nawet nie wie, że tu Bella śpi. Chyba że już ją porwał. Ja nie wiem, dobra, wsiadam do auta. Goni mnie dalej! Nie, nie goni mnie, dobra, uciekam stąd. Jadę stąd, ja cię kręcę, muszę uciekać tutaj w te, nie wiem, tereny tutaj zimowe jakieś. Okej, uciekam tutaj się gdzieś muszę schować, tu jest jakiś pan w ogóle. Dobra, ja się tutaj gdzieś muszę schować tym autem. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Ja muszę tak zakręcić, słuchajcie, i wrócić z powrotem na ten kemping. Kto to był? Co to było w ogóle? Gdzie on jest? Gdzie jest ta postać? Dobra, ej, chodzi tam, chodzi tam. Oh my god, dobra, ja się tu schowam tym autem moim. Okej, on sobie cho- ej, szuka mnie, zobaczcie. On chce mnie znaleźć. Dobra, ej, może on sobie pójdzie tam, tam gdzieś na tą górę i ja wtedy wrócę z powrotem tutaj do, wiecie, do naszego kempingu i się schowam tam. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, nie widać go tu. Dobra, ja muszę tak skręcić. Dobra, poszedł sobie, okej. Wracam szybko na kemping. O, nie muszę to powiedzieć Belli, słuchajcie, bo to jest nienormalne, co tu się wydarzyło po prostu. Dobra, jadę szybko tym autem tutaj. Dobra, muszę zaparkować, tylko teraz zaparkuję chyba tutaj bliżej naszego tego kempingu, słuchajcie, żeby on nie widział tego samochodu. Wow, co tu się wydarzyło? Dobra, idę szukać Belli teraz. Okej, słuchajcie, lecę szybko tutaj do Belli, do namiotu. Mam nadzieję, że teraz uda mi się tutaj wejść w ogóle do tego namiotu, okej? Chyba działa, chyba działa. Dobra, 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 już idę. Okej, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ej, nie ma jej tu. Gdzie ona śpi?
Kto mi tu gada?
Ej, tu Bella, wstawaj!
Co ty?
Jejku, jak ja się przestraszyłem, tu był jakiś potwór w ogóle.
Co?
Serio, jakaś dziwna postać tutaj taka chodziła.
To bardzo ciekawe.
No serio, taka w kapturze z taką kosą, chodź zobaczysz.
<laughs>
Ja ci ją pokażę.
Co ty, takie rzeczy to tylko w filmach.
Nie no serio, Bella, ja się położyłem na chwilę, wstałem i takie coś było. Chodź zobaczysz, wychudź.
No, na pewno. To ci się śniło na pewno.
Dawaj, dawaj, ja ci pokażę, zobaczysz, że tam coś było.
Tak, tak, na pewno.
Mówię ci, serio.
Budziłeś mnie i jak nic nie będzie?
No zbudziłem cię. Chodź, Chodź, tylko uważaj.
To ty przygotowujesz y, jedzenie kolejnego dnia.
Dobra. Okej, dobra, wsiadaj do samochodu.
I co? Ja mam jechać? Dobra.
Wsiadaj, bo on tak, on tutaj był, zobacz. Ja jechałem sobie, on, mnie, on przyszedł do mojego namiotu w ogóle.
No, co?
Ja za nim jechałem tutaj, aż tutaj za nim jechałem.
Mhm. Mhm.
I on tutaj sobie chodził.
Mhm. A i co sobie chodził?
Tak, i on gdzieś tutaj poszedł na tą górę w ogóle. Ale nie wiem po co i gdzie.
Aha. To bardzo ciekawe, że on mnie nie zaczepił.
No właśnie, ja myślałem, że on cię w ogóle porwał, ale ej, nie ma go tutaj nigdzie, zobacz.
Aha, to ty jesteś bardzo ciekawy.
<laughs> No zobacz, nie ma tutaj go nigdzie. Serio, Bella, on tutaj był. No mówię ci.
No, chyba mi się wydaje, że po prostu spałeś i miałeś taki sen bardzo, wiesz, rzeczywisty.
Nie, mówię ci, on tu był. Ej, nie wiem, gdzie on teraz jest, ale on tutaj był na sto procent, Bella.
No na pewno on ci tu pokaże.
No nie, ale był tu naprawdę, no był w moim namiocie, musisz mi uwierzyć.
A może tu, gdzie ta flaga, to miał twierdzę, co?
<laughs> Nie, no nie wiem, Bella, czy on ma jakąś twierdzę, ja nie ściemniam, serio, był u mnie w namiocie.
O patrz, a tu gdzie jest ogień, to on tu przesiaduje i się, wiesz, ociepla, co?
Nie wiem, czego on chciał ode mnie. Dobra, no dobra, wróćmy i połóżmy się spać, może, może nie wiem, może faktycznie to był jakiś zły sen, ale no nie, no to było takie realistyczne, Bella, że ja nie wiem. Serio mi się wydaje, że on tutaj był.
Ale teraz przez ciebie ja do dwunastej będę spała, bo zobacz, ja jeszcze powinnam spać, bo już dzień wstaje.
Dobra. No dobra, trudno. No dobra, to idziemy. Ja idę do swojego namiotu, a ty do swojego.
A ja do swojego nawet do mnie nie przychodź. To pa.
Dobra, to pa. Pa. O, Bella mi nie wierzy, słuchajcie, ale był tutaj ktoś, wy to widzieliście, że był. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, ale chyba się położę spać. Troszeczkę się boję, więc y, będę spał tak mega czujnie tutaj, żeby, wiecie, y, w razie gdyby ktoś przyszedł, y, ten potwór czy coś, to, to żebym go tutaj widział. Dobra, kładę się spać, słuchajcie, teraz. Okej, już jest chyba dzień, słuchajcie, już się wyspałem, widzę, że tutaj słoneczko przez ten namiot mi zagląda, więc wychodzę, idę wołać Bellę. No ona mówiła, że do dwunastej będzie spała teraz, ale mam nadzieję, że, że nie aż tak długo, że aż tak długo, długo nie będzie spała. Dobra, idę, słuchajcie, do namiotu Belli, zobaczyć, czy ona tutaj śpi, idę ją obudzić. No trudno, najwyżej będzie zła na mnie, ale za to przygotuję jakieś śniadanko dobre. Na pewno przygotuję jakieś dobre śniadanko, więc myślę, że mi tutaj wybaczy. Nie! Co to? Co to? Gdzie jest Bella? Oh my god, on tu jest ten potwór! Vito, uciekaj szybko, please, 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 ja chcę wyjść stąd. O jest! Jejku, gdzie jest Bella? Przecież ona spała w tym namiocie, co ten potwór tutaj robi? Co tu się wydarzyło? O nie, o nie, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Słuchajcie, gdzie ja mam szukać Belli? Co ja mam zrobić tutaj? Ten kemping jest jakiś nawiedzony po prostu. Napiszcie w komentarzu, co ja mam zrobić. Słuchajcie, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Uciekam stąd, słuchajcie, uciekam stąd jak najdalej.